Góry, a to wiecie, suba na kanale YouTube. Witam was w kolejnym odcinku, kolejnym rapie oczywiście. Pozdrawiam fanów i fanek, których dzisiaj widziałem na Bychawie. Bychawo jeszcze się widzę we wtorek i na dożynkach. I potem jeszcze w wrześniu się widzimy, w listopadzie i październiku i w grudniu i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. I tak z każdą wioską się widzę i z każdym miastem. I raz, i dwa, i trzy. Kuba F to jest mój najlepszy fan. Przychodzi do mojej tournée, się pójdzie, kurde, i suba na kanale YouTube. Kuba F to jest mój najlepszy fan. Fan, fan. Kuba F to jest mój najlepszy fan. Przychodzi na moje tournée. Cieszy się, jak klapuję dla niego i śpiewam dziś tu. Kuba F, Kuba F.